Nagrywam, póki jeszcze bateria pozwala. Podłoga. Która to jest strona w ogóle? Kierowca, pasażer. Chyba kierowca. Zaraz zobaczymy jak. Kierowca. Próg od kierowcy jest już prawie wspawany. Tu tylko jeszcze nadkola troszkę zostało dorobić. No i powiem, że spiąłem dupę i mówię, robię to dziś. Nie skończyłem, ale tak to wygląda, nie? Tu wszystko jest pospawane. Już nie ma tego durszlaka aż takiego. Także jest w miarę dobrze. No, no a tu na tym takim, bo tu jest dłuższa blacha wspawana. No i ten łuk tak mi troszkę gdzieś tu, o. No nie, o, o, o właśnie, o, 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 taka. Tak, o właśnie mi uciekł. Troszkę tu w dół mi poszedł. O, tu właśnie tak fajnie widać, jakbym to, no, niekoniecznie dobrze zrobił. Dobra, weź tego nie pokazuj, ja pierdolę. Uznajmy, że tamtego nie było. Tamto to była iluzja, fikcja i tak dalej. Teraz wyszlifowałem to, dospawałem, każde jakieś tam nierówności troszkę są wyrównane, napawane troszkę. No to jakieś badziewie. No i o właśnie na przykład takie coś tu, tylko głębsze, to się nie opłaca robić. Podspawałem, wyszlifowałem elegancko. Mówię, takiej popeliny nie będę pokazywał. No nie, nie pokazałem nawet, ale mam zdjęcie, jak to wyglądało. Tu jest już spawana taka blaszka. No, <laughs> całe szczęście, że ten błotnik się przykleja, bo to no, nie trzyma linii, ale myślę, że w oryginale wcale lepiej nie było. O i tu właśnie się jakoś to, ojuju, nie pokazuje dobrze. O, tu się jakoś to przyklei. No i cały ten pas już jest wyspawany. Podłoga tu pomalowana, także już, <laughs> już nie widać tych glutów, bo jak się przyjrzeć, to są tu jakieś gluciki. Jeszcze tu pod tą lampę, tu z tej strony będę musiał to wszystko wyciąć. Czekaj, tu jest, aha, tu jest tak zostawione. No to nie wiem, czy to zostawiać te wżery, czy nie. Ale to chyba będę musiał troszkę więcej wyciąć.
Bo tu też jest to do wywalenia ten rant cały. No także z niego nic. Już drugi próg jest spawany. To nadkole jest, aha, prawie skończone, bo tu podspawać, wyszlifować i dopasować pod błotnik. Tu już mamy ten element. Nie wiem, jak to się nazywa, ale uznajmy, że mocowanie tylnego zawieszenia. Za niedługo będzie wspawane. Próg też jest. No, jak nie z tej strony światło bije, to tu. Próg jest już spawany. O właśnie, tu. Pas przedni jednak jest nowy. Z tamtego to też nie ma, bo też był naprawiany. Za chwilę wam pokażę właśnie, jak to wygląda. No i teraz pytanie, czy te wrota nie odpadną? O, nie odpadły, bardzo dobrze. To nadproże. No też jest takie, no niekonieczne, ale tu chyba je się chyba da naprawić, bo ono to się na przykład przespawa, czy coś. Jezu, co to jest? Co to kurwa jest? Tu jest najgorzej, ale to chyba da się jakoś wyprowadzić. O. Czy można zaglądnąć? O, nie widać. Ale można zaglądnąć jeszcze po raz ostatni do środka jaskółki. I tak to wygląda, nie? Także cały czas do przodu. No z tym mi się tu zeszło chwilę, żeby to tak doprowadzić do takiego stanu, że no, że nawet... Bo o, w tym miejscu, no widać tu. Jak się przyjrzy, no to tu idzie nowa blacha. A na przykład, na przykład tu, o. Tutaj nie było. Jest spawana tu, o. Idzie tu w dół. I tak, nawet nie widać tutaj, że coś było robione. No tylko w niektórych miejscach nie widać. No fajnie to jeszcze. Zdejmę jeszcze ten błotnik i pokażę wam tu od tej strony, bo to jest taka rzeźnia. <laughs> O ludzie, tu w ogóle dziurę mi wybiło i taka zabawa w kotka i myszkę. Tu naspawam, to się z drugiej strony znowu zrobi dziura. Także o, patrzcie, jaka tu jest rzeźnia po prostu. <laughs> To jest porażka jakaś. Ale trudno, tego nie widać. Tu się przyjdzie kit, będzie git. O. Takie właśnie hasło mi towarzyszy. Bo z kolei w tym trupie o, pas tak wygląda. Nawet tego nie zauważyłem, że tu takie coś jest. No i to nie wiem, na nity ktoś to zrobił, chyba na nity. Także postarane, a tu też jest wgnieciony. Czyli pewnie kiedyś przywalił. I otwarte, on otwarte nawet. Podstawimy tu. O nie, nie widać. Ale on tu jest zgnity strasznie.
No, ciężko to pokazać w ogóle, ale, ale niestety jest zgnity. Także nic z tego i tak by nie było. Dzisiaj tyle. Na razie.